Do sąsiada przyjechał dźwig z samego rana i podnoszą kapliczkę.
Znaczy nie wiem, czy to kapliczka jest, takie coś.
No takie coś, mówisz?
O! Trzymam mamę
To jest raczej chyba kapliczka, no bo co innego mieliby podnosić? No tam takie maleństwo.
No.
Hmm. Akcja się toczy. Ty co, oni będą przenosić gdzie? W które miejsce?
No nie wiem właśnie.
<laughs> Weź zapytaj.
Ale może, może wymieniają na nową na przykład.
No zobacz, się pojawiły cegły, tak, bo pojawiły się puste.
Ty, no może... No to gdzie zabierają tą zamiast zburzyć?
No nie wiem właśnie.
Zobaczymy. W ciągu kilku dni powstanie coś.
Ale to utrzyma, podniesie w całości jedno?
No to kapliczka zmienia miejsce. Przychodzi do jedno domostwo bliżej. Także takie są tutaj zawirowania. Z jednego domu, a tu jest cała rodzina mieszka, także jedna kapliczka przechodzi z rąk do rąk, od brata do siostry. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jedziemy dzisiaj sprawdzić tą lokalizację,
Tak, na kontrolę.
Mm.
co dostaliśmy od jednego z naszych widzów. Polecał, żeby podjechać w to miejsce, więc jedziemy.
Tak, sprawdzimy. Kontrola.
Dziękujemy bardzo za podpowiedzi.
Dziękujemy.
<laughs> Do zobaczenia wkrótce.
Drogą żeśmy.
Aha. Może masz rację, chyba tutaj byliśmy już.
To chyba mi się wydaje, że to było.
No, jedziemy dalej sprawdzić, czy tutaj byliśmy.
No to co, przybyli ułani pod okienko, tak? I się okazuje, że ten wodospad to jest ten, przy którym byliśmy. Eee, byliśmy już ze dwa razy. Teraz jesteśmy na trzeciej kontroli, ale z tego, co słyszymy, to mamy wrażenie, że znowu będzie jak zwykle. Czyli spad jest, a wody nie ma po prostu. <laughs> Idziemy zobaczyć. Jedyne, co się zmieniło tutaj, to kiedyś trzeba było stanąć tam przed bramą. O tam. A teraz tu wydzielili takie miejsce na, dla skuterów. No to, no to wchodzimy. Jak widzicie, tutaj jest całkiem spora restauracja. Eee, co mogę więcej powiedzieć? No ludzi jak zwykle nie ma. Ja nie wiem, czy tutaj my przychodzimy po prostu w tych momentach, kiedy ludzi nie ma.
Przychodzicie wtedy, kiedy wody nie ma.
Tak, ale słuchaj, Oktawia, byliśmy tutaj, jak była pora mokra i wody nie było. Jeszcze, podobno. No to teraz jesteśmy w czasie pory suchej, kiedy jeszcze powinna być może. I znowu jej nie ma, patrz. Koryto jest piękne.
Oj, jaszczurka.
Proszę bardzo.
Ale jest tylko koryto, jak widać.
No, <laughs> tak.
Trochę wody jest.
Trochę wody jest, tylko że mało spada.
Bardziej płynie w tamtą, w tamtym kierunku.
Na dokładkę pokazują, że uwaga, głęboka woda. Ale my tutaj sobie zrobimy spacerek, bo tu są fajne tereny takie do pochodzenia.
Mhm.
Może pokażemy nawet Oktawii. Tam jest nawet takie miejsce, gdzie się można wykąpać, które nam pokazał tubylec. Zwykle chodzimy po dnie wodospadu, czy po dnie e, tutaj strumienia, właściwie prawie że rzeki, bo dosyć szeroko, proszę bardzo. Od brzegu do brzegu tutaj trochę jest.
Thank you.
No niestety nie udało nam się znaleźć wody. Nie przejmujemy się tym jednak za bardzo, ponieważ tutaj są fajne takie tereny spacerowe, gdzie można sobie po lesie pośmigać.
Pokazuję, że w tamtym.
Więc,
Tamtą?
Tutaj.
więc pójdziemy sobie znowu spacerek przez las zrobimy. Szczególnie, że Oktawia tutaj jeszcze nie była, także mówię, to jest coś dla niej nowego. No myśmy już tutaj byli, ale nie pierwsza nasza to wizyta tutaj. I tak sobie właśnie spacerujemy. Zdecydowałem się wejść na mostek, choć nie jesteśmy pewni, czy on się nadaje do użytku. Idę za nią, w razie czego będę łapał. Dobra, może ja pójdę pierwszy, co?
To ma.
Ale ty ciężki jesteś.
<laughs>
<laughs> Oj, nie wiem, czy to jest mostek do pochodzenia.
Nie, ja chyba nie będę chodziła po tym moście.
No, no, zwłaszcza jak tata ci staje na te same szczeble, co ty.
Pe, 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 pewnie by się dało przejść, ale,
Nie, no na pewno da się przejść, to jest, wiesz, to nie ma o czym gadać.
ale tam brama zamknięta i tak.
No tam brama zamknięta jest i tak. Tutaj w ogóle jakaś fajna, ale zobacz, tam się światło pali w środku. Tam się coś dzieje?
Mi to wygląda na siłownię jakąś, ale...
To słuchajcie, to tu może jest jakiś ośrodek taki, czy coś.
No nie wiem, bo takie metalowe struktury mają takie do góry, ale to, to nie wiem, może, może mi się tylko tak wydaje, że to...
Aha. No dobra, bramka jest zamknięta, tak?
Tak.
Nie, nie da się przejść.
No wygląda na zamknięte.
Dobra, mostek wygląda na nieużywany, więc zawracamy. Jak to Ewa mówi? Co mówisz o Ewuniu, jak patrzysz na ten...
To nie jest kamień, to jest głaz.
Jest bardzo piękny głaz.
A nawet dwa.
Wejdź.
A nawet dwa.
Cicho. Tam trochę wody.
Woda jest, chociaż mało. Myśmy schodzili tutaj na dół. Ja chyba zejdę nawet na dół.
Może zejdziemy, co?
Tak. Zejdziemy na dół po kamieniach, po kamieniach.
To też tutaj? Chyba tak.
Tam.
Tam jest wejście.
No, tu się schodziło. I tam widać wodę więcej.
Tak, za drzewo się trzymaj się za drzewo tylko.
No trzymam się, mam.
Ale za
Oho, ho, tu jest niebezpieczna sytuacja, Oktawia, uważaj. Na drzewo, na drzewo.
torebkę.
Czy ojciec ma zejść pierwszy i podać rękę?
Zabili.
O, o, o. I dziecko jest na dole. A Ewunia się decyduje, czy nie decyduje?
Ja poczekam na ciebie.
Na mnie, dobrze. No to przekazuję kamerę i schodzę.
Wodospadów może nie mamy, ale też jest fajnie. Mamy taki widok z taką wodą klarowną. O i jeszcze ważka czerwona lata.
No ale ten, ten, tutaj to nam pokazał tubylec, tak?
Tak, to miejsce nam pokazał pan, który tutaj mieszka.
Przechodził mu, jak chcecie wodę zobaczyć, znaczy no jak chcecie wodę zobaczyć, to raczej nie powiedział, bo on to był, <laughs> mówił, znaczy za, założyliśmy, że powiedział, że ten, mówił po wietnamsku.
Wietnamczyk. Nie powiedział tak. Tak. Mówił po wietnamsku, ale my zrozumieliśmy, co chcieliśmy zrozumieć, poszliśmy za nim. A w momencie, kiedy tutaj byliśmy, znalazłam pieniądz wietnamski, więc podniosłam go i mu go od razu dałam. Nawet nie wiem, czy to było dwieście tysięcy, czy... Ale jakoś taki, jakiś taki nominał właśnie chyba większy był. A jakie fajne fale teraz mamy, wiatr powiał. I tak nam się tutaj teraz zaczyna.
Uuu, Oktawia moczy nogę.
Tak? No i to uważaj, żeby cię rybka nie chapnęła w paluszka. A dookoła widać, ludzie sobie już zrobili hamaki, zrobili sobie miejsca, gdzie są już kawałki zacienione. Ja nie wiem, czy tutaj bytują, ale chyba w jakimś celu to jest zrobione. To jest po drugiej stronie tego wodospadu, którędy przyszliśmy. Przyszliśmy z tej strony prawej, oni są po lewej w tej chwili. No i tak to wygląda. Mówię, wodospadu nie ma, ale z tej strony też jest cudnie. Wspinamy się dalej, idziemy po teraz po naturalnych schodach zbudowanych przez Matkę Naturę. Pięknie wygląda, co? Ej, chodźcie! No czemu nie idziecie? <laughs> To ci... Nie ja sama miałam iść.
<laughs> Idziemy, idziemy po schodach, to za duże słowo, ty idziesz.
<laughs> No, zaczynają się schody teraz, słuchajcie. Dosyć ostro pod górę. <laughs> Ojejku, jeszcze wyżej. O, i już jesteśmy na samym szczycie. Przeciskam się przez wąską szczelinę i już jesteśmy. To idziemy dalej. Widzę kamień pięknie wyżłobiony przez wodę. Teraz póki co jest sucho.
Mówię, tędy musi płynąć woda. No też nie było wody wtedy.
I dalej pod górkę. No ale nic, teraz wchodzimy pod górkę, a później będziemy schodzić z górki. No to mamy i nasz wodospad. Dostaliśmy się, jednak woda jest. Idziecie do mnie? Idziesz? No. <laughs> Taki wodospad. <laughs> O, no fajnie. Zimna woda? No. Także jest. A u góry też troszeczkę ciurka. Fajnie.
No i tak wam powiem, że się okazuje, że czym dalej w górę strumienia, tym więcej ludzi spotykamy.
Ludzie przygotowani?
Ty, znalazłam coś.
Zobaczcie, imprezy się kręcą, tutaj ludzie, tam grill.
Patrz, na lewo.
Gdzie?
W pudełku znalazłam coś.
No to są śmieci, Ewa, wyrzucone, no przykro.
Nie no, butelki z winem.
A, no butelki, no. Smutne, że to ktoś tu zostawił, ale zobaczcie. No czym dalej my idziemy, to się okazuje, że to jest miejsce takie dla ludzi, żeby robić sobie, ho, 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 żeby robić e, ten, jakieś takie chillouty, barbecue. A my dalej podążamy w górę, zobaczymy, jak daleko nam się uda dojść. Ujął mnie tylko tutaj, nie wiem, czy to widać, patrzcie, jest, sznurki są porozpinane, no jest gałąź, tyczki jakieś.
I tyczki?
I nie wiem, czy to widać, bo się słońce trochę razi, ale mam nadzieję, że to pokażę. No jest pełno takich sznurów. No sznurów to może za dużo słowo. Sznurków porozpinanych. Także po co to? Na co? Dlaczego? Dobra, chodźmy dalej.
Co?
A ty się zapytałeś, czy ten pan dowoził.
No, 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 patrzcie. Tutaj pod wiszącą skałą się nie boją przechodzić, tak? No dobra, idziemy dalej w górę koryta rzeki lub strumienia, nie wiem jak to określić, raczej bym to nazwał już rzeką, bo dosyć szeroko, a może i strumień.
No chyba, chyba tutaj może... Uważaj. Weź sobie przełóż przez głowę tą torebkę.
Ja chyba wejdę tu na skałę. O, podać komuś rękę?
Czekaj.
Daj łapeczkę.
Czekaj.
Czy przeskoczyć na drugą stronę i z drugiej strony ci podać?
Ja chyba przejdę tutaj, wiesz? No.
No, jaka dzielna kozica.
O, zepsułam buta.
Tylko że później będzie, żeby kuska nie skakała.
Słyszałaś?
Tfu, tfu, tfu.
Oktawia! Zepsułam, zepsułam buta.
No to zepsułeś?
No.
Jak zepsułaś buta?
Oj.
Co zrobiłaś?
No mi się ten oderwało, widzisz?
Paseczek.
No, no, a jakbyś rączkę podała, to byś z
Paseczek się.
To by, to byś butka też miała, tak?
butka nie popsowała, prawda?
No.
To co?
Oho, widzisz?
<laughs> I co teraz?
No nie wiem, teraz to ci chyba jedynie trzeba urwać z drugiej strony i już klapeczka mieć.
Klapeczka mieć? Nie, lepiej takie.
Słuchajcie, robi się coraz ciekawiej tak naprawdę. No tutaj to już pewien challenge się pojawia. Proszę bardzo. Eee, wejść wejdę, ale na pewno nie będę w stanie równocześnie wchodzić i kręcić tego na kamerze. No bo, no bo filmowanie w takich warunkach no już potrzebuje ręce.
Także zostańcie z nami. Za chwilę będę u góry. U góry? Słuchajcie, no jest ładnie. Ciekawostki takie widzę przyrodnicze, proszę bardzo. Leje. Chyba nie po bombach, ale patrzcie, jakie wyżłobione tutaj dziura. Głazy się robią coraz większe, coraz bardziej urokliwe. Tu jest kawał naprawdę. Tak, i nie wiem, czy uda nam się tam przejść. Aha, no tam naokoło pewnie. Dziewczyny gdzieś naokoło znalazły drogę, nie musiały się wspinać. Szczególnie panna w zepsutym trzewiku. A mówiłem, podam rękę, to nie. Nawet wody się coraz więcej pojawia.
Tam jeszcze wyżej trzeba iść.
No dobra. Chodźcie dalej. Znaczy, Ewuniu, jak ty możesz dalej iść, to idziemy. Jak nie, to wracamy, bo trzeba ci bucik zmienić.
Dobra, mój bucik jest, jest okej na, na razie. Wiesz, to skakać nie będę, nie?
Wiesz co?
Ale...
Tam patrzyłem na jedną taką, co była głęboka. Znaczy wiesz, no, no, nie, no, no nie bardzo do, głęboka, ale do kolana tak. Jakbyś szła tutaj w trakcie, kiedy jest to zalane wodą, no to można kulaski połamać, tylko ci tyle powiem.
No tutaj ta akurat nie jest głęboka, przynajmniej z tego co widzę, tak?
Ta nie, no ale
Dobra, dajcie ciszej.
utopić się nie utopisz.
Daj chwilę cichy.
Ewa instagramuje, nie wiem co ona tam robi, tiktokuje, coś na pewno robi. No i tak jak mówiliśmy, czym wyżej, tym fajniej, proszę bardzo.
Tam jeszcze ktoś.
Tu nawet ludzie się chłodzą w tej zimnej wodzie. Proszę bardzo, jest miejsce, gdzie się da zanurzyć. Ho, ho, ho. Ewuniu, ty do wody wskakujesz?
Nie, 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 nie.
Chyba nie. W te rejony to myśmy nigdy nie doszli. I ja wam powiem, że czym wyżej idziemy, tym jest piękniej. Tak naprawdę. Ech, bo mówię, no klimacik jest nieziemski dosyć. E, niestety mamy kopciuszka, który stoi tam na dole i jest tylko w jednym trzewiku. Właściwie w tej chwili jest w ogóle bez trzewików.
Uważaj.
Ale mówię, niestety jeden z trzewików jest taki sobie, więc pewnie będziemy musieli zawrócić powolutku chyba już, żeby nie męczyć Ewę po prostu.
To by ci się noga nie przegięła. Połamiesz. No, na drugi raz to kurczę płaskie, płaściutkie te. No zahaczyłam o buta.
O Jezus Maria. No i proszę, Zosia Samosia, krew się leje, Ewa się wyrąbała, krwi już nie pokazujemy.
Boże. Nie.
Opatrunek jest.
Opatrunek jest.
Skarpeta przytrzymuje.
Skarpeta przytrzymuje opatrunek. No jedziemy zmienić buty, jedziemy e, opatrzyć nogę, no bo no, no co, no, no ale mówię, tak to jest, Zosia Samosia, za rączkę po prostu, ile razy mówić?
<laughs> Boże. Jedziemy. I teraz dobrze, dobrze, że ten, dobrze, że jeszcze opatruneczek był, Boże, ale wiecie co, mi się wydaje, że, że ja chyba za mało cukru dzisiaj miałam.
W twoim wieku już za rękę się chodzi.
<laughs> Boże, boli mnie ta noga. Jeszcze.
Nie płacz. Do wesela się zagoi.
A w którą, w którą stronę będziemy teraz iść?
I zobaczcie, z takiego drobiazgu, no jesteśmy w domu, o, po pierwsze zacznijmy od tego, że jesteśmy w domu, ale z takiego drobiazgu e, niby urwał się paseczek od buta, niby coś tam, niby Ewa się tutaj potknęła, gdzieś tam skaleczyła, nawet skaleczyła, no to zadrapała, to tak na początku wy- wyglądało jak zadrapanie tak naprawdę. I wiecie co? Powiem wam, że nagle się zrobił z tego problem, bo przyjechaliśmy do tego domu i jesteśmy, to już jest mniej więcej, mniej więcej jakaś dobra godzina po, e, po tym, po wypadku. Ta rana cały czas krwawi. Najprawdopodobniej skończy się to tym, że będziemy musieli pojechać, e, pojechać do szpitala z tym, bo Ewa mówi, że no, no jeżeli to tyle krwawi, no to jest uszkodzona tętnica jakaś mała. Tętnica mała, tak, Ewuś?
Tak mi się wydaje. I to może być problem, bo jak tylko nogę spuszczę w dół, to wtedy leci krew.
E, no, to leci krew, więc słuchajcie, efekt tego będzie taki, że jeżeli to za chwilę nie przestanie, ten Ewa tu już, do, ale mówię, to za każdym razem, tak jak siedzi jeszcze z nogą w górze, ma nogę tą zawiązaną, no to jest jeszcze jak cię nie mogę, a jak tylko ją spuści w dół, no to zaczyna się robić ura bura Jan Kiepura i krew się leje, więc najprawdopodobniej chcąc nie chcąc będziemy musieli z tą, proszę panią, tu proszę bardzo, tą panią pojechać do szpitala, bo tam się dzieją takie rzeczy straszliwe.
Mm. Mm.
Oj, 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 oj. Ale Ewuś, nie ruszaj tego na razie, poczekaj jeszcze chwilę.
No jeszcze, no.
Ale myślę, myślę, że skończy się to jednak na, no, na zamknięciu żyły, także słuchajcie, nie przedłużam, tylko najprawdopodobniej zbieramy się i lecimy do szpitala.
No, tak mi się wydaje, że chyba trzeba będzie jechać, bo jest świeża krew znów.
Niby pierdoła, niby coś tam i jednak się okazało, że, że niestety no musimy jechać do, do szpitala. Minęło kolejne czterdzieści minut. Ewa trzymała nogę w górze, coś tam, coś tam, wiecie, wszystko, co można było zrobić, jest zrobione. I niestety noga dalej krwawi. No to po takim czasie to już zdecydowanie uznaliśmy, że to nie przestanie krwawić samo z siebie. Musimy pojechać, zamknąć żyłę, bo... No bo, no bo jest jak jest po prostu. A mówię, naprawdę to jest drobiazg. I się okazuje, że przy nawet takich małych rzeczach człowiek idzie, coś tam pęknie ten. Trzeba uważać.
Taksówka zamówiona. Ewa tutaj, bo to mówię, to leci, leci jak nie przymierzając z prosiaczka.
Leci to jest świeży.
Świeża krew po prostu, mówię.
No, jak trzymam w górę, to jest okej, ale jak tylko ściągnę na dół, to już po prostu jest świeży.
No, dzieje się. Także się dzieje. Jedziemy do szpitala, taksówka za, zamówiona, także za chwilę będziemy wsiadać i naszą chorą inwalidkę wieść do Vinmec Hospital. No to co, taksówka przyjechała. My w drodze. Niedługo będziemy. A niedługo jak niedługo, chwila to zajmie, bo ten szpital bardzo blisko nie jest, ale też nie jakoś bardzo daleko. Droga jest w miarę szybkiego ruchu, także damy radę. Na pewno szybciej i wygodniej niż byłoby to do zrobienia skuterem. Facet tu się śpieszy do szpitala, trąbi na wszystkich. Wiadomo, bez szaleństwa, ale robi co może po prostu. Zbliżamy się już do koła, także niedługo będziemy w szpitalu. Ewa dalej krwawi, ale żyje.
Co to, co to za życie?
Dobra, już jesteśmy, wjeżdżamy. Mówimy panu, żeby podjechał pod emergency. O, gdzieś tu podjeżdża. Także wysiadamy i radzimy sobie.
Okay. Thank you.
Dzięki. W szpitalu za bardzo nagrywać nie możemy, ale wam tylko pokażę, że proszę bardzo, tu pacjentka jest dalej na łóżku. Jest, już ją ciśnienie zmierzyli, temperatury pomierzyli. Czeka na lekarza po prostu. Oczywiście nie będę nagrywał żadnych więcej rzeczy, pewnie nagram to, co się uda. Bo jak wiecie, w szpitalach nagrywać nie wolno. Jeszcze taka szybka akcja, przebiteczka, proszę bardzo. Noga w torbie, ale krew się tutaj zbiera na grubo. Się dzieją straszne rzeczy, nie wiem, czy tam wchodzi. Słuchajcie, na początku jeden depozyt, pieniądze, cztery miliony, a tam Ewę szyją. Nie będę tam, tu tylko przez drzwi sfilmuję i wchodzę.
No to słuchajcie, rana zszyta. Pacjentka była wyjątkowo dzielna, nie krzyczała, trochę płakała, łezka się polała. Noga wygląda teraz tak. Czekamy jeszcze na...
Znieczulenie.
Znieczulenie dostałeś, tak?
Tak, tak.
Co? Czemu? Z mamą, o, dziecko chce być mamą.
No, <laughs> Jezus.
E, teraz czekamy jeszcze tylko, żeby dali Ewie zastrzyk na tężec.
Tężec. Ja miałam ten tężec, ale już dadzą.
Ale wiesz co, jak będziesz miała, lepiej mieć niż nie mieć, tak uważam, no.
No, dobra.
Dla świętego spokoju.
Jezu, znowu będą mnie kłuć. Jezusie Maryjo, no.
No będą, będą. No, na dokładkę tak wam powiem, że tu się grubsze rzeczy dzieją, bo Ewę teraz jeszcze biorą na prześwietlenie, bo mówią, oj, nie wiemy, czy tam nie jest pęknięta kość. Ech, mam nadzieję, że nie. Zobaczymy.
On się mnie pytał, czy mam ten.
No i najciekawszy to ten film chyba nie będzie, bo my tu siedzimy, czekamy. No i po prostu czekamy w tym szpitalu, bo jeszcze na, na wyniki, na coś tam. Cuda nie widy. Jedyne, co mogę pokazać, to tutaj koło rozświetlili, proszę bardzo. Ale się nie kręci, tylko światełka. No i co? Wychodzi na to, że dzień spędzony w szpitalu po prostu. No a później co? Odwieziemy Ewę do domu i trzeba będzie jakieś jedzenie zorganizować, bo to takie siedzenie, pomimo że to tylko siedzenie, to trochę, trochę głód nas dopadł już. Pacjentka już oporządzona, leki dostaliśmy. Wszystko, cała procedura kosztowała nas cztery miliony dwieście trzydzieści pięć tysięcy wietnamskich dongów. Później wam przedstawię chyba dokładnie co za co, po ile i za ile. To w tym były leki, szycie, nie szycie, no, no wszystko, ta konsultacja, emergency, jakieś tego typu rzeczy. A my w tej chwili wracamy już do domu i weźmiemy Ewę, podrzucimy do domu i trzeba będzie wyruszyć na polowanie, bo trzeba coś zjeść przecież. No chyba że zamówimy po prostu z graba. Zobaczymy. Dojechane, drodzy Państwo. Chora tutaj dalej nogę ma w torbie, nie wiem dlaczego.
Bo muszę spacerować na pięcie.
A po co tak spacerujesz?
Bo nie mogę, no, no muszę się przemieszczać trochę, nie? Ale boli mnie bardzo, bardzo boli, więc muszę na pięcie iść. To chyba jeszcze najlepsze rozwiązanie.
No z tych wszystkich wrażeń po jedzenie już zapomnieliśmy zabrać kamery, także nie widzieliście, jakie kupowaliśmy, ale mamy, nakupio- mamy zakupione jedzenie, także za chwilę siadamy, jemy. Chyba zjemy razem z Ewą tam w pokoju na łóżku, gdzie ona sobie po prostu wypoczywa. Też już wam nie będę wszystkiego pokazywał.
Ale mówię, no kiepsko, kiepsko z tą Ewunią i z jej nogą, bo widać, że ją boli po prostu. No cóż, tym razem żegnam się sam. Dziewczyny już padły. Ewa, nic dziwnego. Oktawia zresztą też zestresowana. No mówię, to taka nieprzyjemna sytuacja dzisiaj się wydarzyła. Oj, mówię, zobaczymy, co z tego wyniknie. No, zobaczymy jutro po prostu. Dzisiaj miejmy nadzieję, że Ewa prześpi noc spokojnie. Jest w tej chwili, no ma leki przeciwbólowe, szwy pozakładane, także, także miejmy nadzieję, że jutro będzie lepiej. Oczywiście dostała antybiotyk, dostała wszystkie przeciwbólowe rzeczy, które powinna dostać, no i, no i będziemy kurować naszą Ewunię po prostu. A w tej chwili dziękujemy Państwu za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że do jutra.